Oficjalne media Wam tego w życiu nie pokażą. Wszak zdradzam Wam kulisy, co się dzieje dosłownie sekundy przed nagraniem.
Piękne ma pani oczy. Takie są cudowne i niebieskie.
Jezus Maria, właśnie też zwróciłam uwagę, mówię, jakie piękne oczy, jeszcze imię Emilia w ogóle. Tak, czasem prawimy sobie komplementy, a czasem po prostu ustalamy technikalia.
Mówić do pani odpowiadać, czy do kamery?
Lepiej do mnie.
Dobrze, dobrze, pytam, jak wolicie.
Dobrze, to będzie taka rozmowa luźna, więc...
Okej, dobra.
OK T V jest OK, czy coś takiego, <clears throat> wiesz.
Cześć.
Tomasz Nawrocki, ciach, ciach, ciach.
No już, czekaj.
Kuba, miałeś na to czas, teraz daj wywiad. Dzięki.
A później porozmawiamy o aktorstwie, dobra? Tak. Dobra? Albo ustalamy tak naprawdę, jak ten aktor ma na imię. I just... <laughs> Sorry, sorry. Technical problem.
Ten Rafał.
Ale wolisz Dawid.
Wiesz co, nie, rzadko do mnie ludzie mówią, akceptuję, ale nie, no Dawid, e, możesz powiedzieć Dawid, Rafał, Gabriel e, Czupryński, to będzie Jezu.
Jak mam cię przedstawić? Rafał Czupryński? Dobra. No i oczywiście dbamy o postawę.
A ja się muszę wyprostować, bo się zawsze garbię.
Dobra, to prostujemy się. To jest seria Media od kulis. Zaobserwuj mój profil już teraz, jeżeli chcesz poznać kulisy mediów. A w kolejnym odcinku pokażę Wam, co się dzieje, jak coś na nagraniu zupełnie nie idzie po Waszej myśli.
Wyjątkowego.
Pa!